Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj będzie taki y, psiakowy vlog lub soniczkowy vlog, nie wiem, w zależności, którą wolicie nazwę. I na początku rozłożę ten namiot taki dla Soni, ponieważ połączę ten vlog taki z, jakby z oswajaniem ją z tym namiotem, ponieważ chciałam ten zrobić osobny Wam filmik, a pomyślałam, że zrobię już to od razu we vlogu. Ten namiot jest złożony, więc ja zaraz go rozłożę.
I teraz to rozłożę.
Tak wygląda już prawie rozłożony, ale jeszcze nie do końca. Zaraz go rozłożę całkowicie. Tak wygląda ten namiot po rozłożeniu. Jest coś w rodzaju takiej głowy kota. Bo jak wiecie, kupiłam taki komplet z Active Pet, był taki namiot i taki tunel z firmy Kitty. I tak jak piszę, to jest dla kota lub psa małej rasy, więc dla Soni myślę, że tak. Więc na początku, żeby ją oswoić z tym namiotem, to włożę tam jej ulubiony kocyk, żeby jej się tak miło kojarzyło. Więc będzie taką pierwszą rzeczą. To właśnie włożenie tego kocyka do środka. Przyniosłam też tutaj jakieś jej ulubione zabawki, które też można włożyć do środka. Żeby właśnie mniej się bała tego tunelu, nie tunelu, tylko namiotu, to mogę jej tam wrzucić zabaweczki. I trzecią rzeczą, która może nam pomóc w oswojeniu do wchodzenia do takich, takich namiotów. I w ogóle chciałam pokazać, że ten namiot ma z trzech stron takie dziury, takie wejścia. I trzecią rzeczą jest, są też smakołyki, ponieważ no pies jak zobaczy, że w środku jest smakołyk, to może dla niego tam wejść. A smakołyki mam w tej pufie. I chyba ostatnio ciągle używamy tych z Wolf. Ponieważ one są takie dość fajne i bardzo sobie smakują. I wrzuciłam tam jej zabawkę, którą ostatnio bardzo często się bawi. Tą choinkę taką.
I Sonieczka bierze do pyszczka cały ten namiot i gryzie. No, już dostała sobie zabawkę, ale nie weszła do środka. I tutaj jeszcze mam znowu te smaczki. I wezmę jej takiego smaczka i wrzucę tam do środka, do tego namiotu. I tu mam tego smaczka i tam wrzuciłam do środka. Za blisko. A teraz włożę jej tam dalej. I Sonieczka weszła do środka dla smakołyka. I tak wygląda w tym tunelu. Więc muszę przyznać, że się dość szybko oswoiła do tego namiotu. Myślałam, że to dłużej potrwa, bo na przykład z tunelem to dłużej. A może dlatego, że ten tunel szeleści, a ten namiot nie. Jak i włożyłam ten kocyk, który jest taki stabilny i ona się nie boi już. Bo widzicie, weszła sobie. Teraz jeszcze raz wezmę, żeby wyszła i z powrotem, żeby weszła, żebyście widzieli na filmiku. Sonieczka, chodź. Chodź, Soniuś. I już wchodzi i się nie boi. Chyba jej się spodobało nawet. A ja przy okazji, że nagrywam wam takiego vloga, to chciałam wam jeszcze pokazać takie zeszyty związane ze zwierzętami moimi. To jest zeszyt o Zuzi. O tym, co może jeść i takie tam rzeczy. A to jest właśnie zeszyt o Soni. Uzupełniłam już go w miarę. Więc mogę wam w sumie pokazać, co jest w środku, bo już go uzupełniłam. A trzeci zeszyt to jest kupiłam taki zeszyt, żeby rysować coś związane z moimi zwierzętami. Na przykład rysować gdzieś jakieś przeżycia, na przykład urodziny Soni, czy tam dzień żółwia, o Zuzi. I takie do rysowania. Oczywiście ja nie umiem rysować, ale tak czasami jak mi się nudzi, żeby coś takiego porobić. A to jest zeszyt Soni. Ja go kupiłam kiedyś w Biedronce i to jest taki zeszycik, w którym uzupełniłam o niej różne informacje. I teraz wam pokażę całą zawartość tego zeszytu. Tylko tak w skrócie, nie będę chyba dokładnie pokazywała. To jest okładka, zostawiam jedną stronę czystą. A później takie zwykłe informacje napisałam, data urodzenia, jakiej jest rasy oraz imię, jakie miała z hodowli.
To i taki kalendarz ważnych różnych dni, czyli kiedy są urodziny Soni, kiedy jest dzień psa, kiedy dzień zwierząt, kiedy z nami była. To ja mam ogólnie o rasie sobie napisałam taki skrót. Sonieczka swoją zabawkę wyciąga i bawi się na swoim zeszycie. A to jest ogólnie pluszatek, ta zabawka się tak nazywa. Ona bardzo go lubi. Sonia nie chce, żebyście chyba oglądali zeszyt, bo zamknęła. Na kolejnej stronie są upodobania Sonieczki i tu napisałam po prostu, co lubi i ogólnie ulubione zabawki. Tu dalszą stronę pusta. Dalej przebyte choroby sobie zapisałam. Kiedy sterylizacja, szczepienia, kiedy miała przeciw wściekliźnie. Pozostałe szczepienia. I kolejne strony to są jakie umie komendy. Więc sobie wypisałam wszystkie komendy, jakie zna. Następnie o żywieniu. Czyli napisałam, co jadła w wieku szczenięcym, później długo jadła karmę Royal Canin i teraz już bardzo długo je karmę Brit. Oraz co jest takich rzeczy domowych gotowanych też napisałam. A dalej napisałam moje ulubione rasy psów, jakie są. No i to już chyba tyle w tym zeszycie. Będę go później uzupełniać, jak będzie coś więcej i wam pewnie pokazywać.
Ale na razie tylko tyle.
On zawiera rzeczy. W poprzednim filmiku, y, też psiakowym vlogu, prosiłam Was o zadanie kilku py- mi kilka pytań do vloga i tutaj zadawaliście, są one pod filmikiem, więc to już włożę sobie te pytanka. I teraz wybiorę jakieś pięć pytań może i na nie odpowiem.
Teraz
I tak będę w każdym tym soniowym vlogu, tym psiakowym vlogu odpowiadać na na przykład jakieś pięć pytań, więc zawsze możecie zadawać pod, pod tymi vlogami te, te pytania, ale nie musicie też zadawać, ponieważ wtedy zadaliście dość dużo pytań, więc ja będę po prostu, to nie będzie tak, że one będą się kasowały, że ja nie będę potem uważać, że te pytania były, tylko na przykład będę brała sobie z tego pierwszego jeszcze filmiku, spod tego filmiku te pytania, wasze komentarze i będę odpowiadała na nie. Czy nie na wszystkie, tylko po prostu te, które wybiorę. No więc teraz odpowiem na kilka pytań. Kilka pytań od cztery małe łapki. Jaka jest Twoja ulubiona rasa psa? Więc moją ulubioną rasą psa jest Golden Retriever. Jest to moja najbardziej ulubiona rasa psa i to już od bardzo dawna. Ale z małych ras no to Chihuahua, ale tak ogólnie to Golden Retriever. I czy Sonia kiedyś gryzła Zuzię? Więc nie, nie gryzła jej, ale na przykład na samym początku jak kupiliśmy Zuzię i ją Jak dostałam Zuzię, no kupiliśmy. Po prostu jak była u nas w domu, pojawiła się, to, to strasznie na nią szczekała i to bardzo, pierwszego dnia najbardziej. I to nawet tak, że na początku zastanawialiśmy się, czy w ogóle da radę, żeby Zuzia była u nas, skoro Sonia aż tak na nią szczeka. No i na samym początku też była ciekawa, więc tak chciała dochodzić do niej, na przykład ją pyszczkiem trącać, noskiem czy łapką tak brać, bo chciała zobaczyć, co to jest. Ale nie tak, że się na nią rzucała, żeby ją gryźć, tylko że bardzo szczekała, ale później się już do niej oswoiła i już tego nie było. I trzecie pytanie to, czy Sonia ma rodowód, więc nie, nie ma. A teraz odpowiem na jakieś pytanie od Wiktorii. Jakie Sonia lubi zabawki? Więc Sonia najbardziej lubi pluszowe zabawki. Takie pluszaki, te, które na przykład widzieliście teraz na filmiku, tego renifera pluszowego, ma na imię Rudolf. Lubi tego pieska pluszowego niebieskiego, którego widzieliście, tą żabkę pluszową. Takiego też jeżyka lubi pluszowego. Dużo, bardzo dużo pluszowych zabawek lubi i wszystkie piłeczki. No po prostu każdą piłeczkę lubi i ciągle nosi piłeczkę w pyszczku po domu. I kolejne pytanie to, czy miałam kiedyś chomika, więc nie miałam, chociaż bardzo bym chciała mieć. I czy planujesz kupić nowego psa? No to tak planuję, ale za jakiś długi czas, czyli na pewno jeszcze nie teraz. Kiedyś planuję, ale nie wiem, czy kupić, czy po prostu zaadoptować, to jeszcze nie wiem. I jeszcze pytanie od Wiktorii, skąd pomysł na wybranie imię, imienia Sonia? Więc ogólnie to ona w hodowli miała takie niby imię, znaczy miała na imię Maja, ale wiecie, ona w hodowli była bardzo krótko, więc, więc to nie było tak, że ona reagowała. Ona w ogóle jeszcze nie reagowała na to imię, oni po prostu tak na nią mówili, ale nie reagowała na nie, więc mogliśmy wybrać, jakie chcemy imię. I ja chciałam nazwać ją Luna, ponieważ mi się to imię wtedy podobało. Teraz też mi się podobało, ale teraz mam też już inne, mam dużo w ogóle pomysłów na imienia, na imiona. A wtedy myślałam nad imieniem Luna, bo moja koleżanka miała pieska o takim imieniu i mi się strasznie to imię spodobało. Chciałam tak dać jej na imię, ale no mojej rodzinie się akurat to imię nie podobało i każdy miał też swój pomysł. I mój tata wymyślił, że Sonia, a dlatego Sonia, ponieważ on kiedyś znał taką, yy, znał kogoś, kto miał właśnie yy, suczkę o imieniu Sonia, był to jamnik i było bardzo to fajny taki piesek, taka suczka Sonia, i stąd akurat mu się podobało imię Sonia, więc mój tata i tak dał na imię. I to wszystkie pytanka, ale te, które na przykład zadawaliście pod tamtym filmikiem, to będę jeszcze je brała do kolejnych tych vlogów i na nie odpowiadała. W tym vlogu to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych.